Trzeba przyznać, że ostatnio świat sportów walki nas rozpieszcza. Praktycznie co weekend mamy coś, do czego warto usiąść. A to K S W pięćdziesiąt pięć, gdzie Mamed Chalidow zrobił takie kopnięcie, że spokojnie można zapytać, czy Mamed Chalidow jest Bruce'em Lee? Ogółem tamten weekend był chyba konkursem na najlepsze kopnięcie z gier wideo. A to jeden z największych pojedynków w boksie, czyli Łomaczenko kontra Lopez. Gdzie, trzeba przyznać, padła niemała niespodzianka. Dobra, w sumie obstawiałem, że Lopez wygra, ale nie sądziłem, że schowa Łomaczenkę do kieszeni. No, i w ten weekend też mamy jeden z największych pojedynków M M A w tym roku. No, top trzy to już na sto pro. Oczywiście, bo numerem jeden był Janek. Czyli
Khabib the Eagle Nurmagomedov!
kontra...
Justin the Highlight Gaethje!
Dobra, możemy zaczynać. Tutaj Maciek Konc, sporty walki kropka org. Khabib kontra Geathje. Można uznać, że to zestawienie wręcz idealne stylistycznie. Z jednej strony mamy Nurmę, który przywiózł z Dagestanu takie zapasy, że wcześniej nie sądziłem, że ktoś może je mieć na takim poziomie. Po prostu on wyciera przeciwnikami matę. Tak dla przypomnienia, w walce z Abelem Trujillo Khabib zrobił dwadzieścia jeden udanych sprowadzeń w trzech rundach. Z drugiej strony mamy Justina Gaethje, którego styl można określić: nie ubijesz mnie, bo ja prędzej ubiję ciebie. I o ile zdarzało mu się przegrywać przez K O z Alvesem czy Poirierem, o tyle w większości pojedynków wychodził zwycięsko. Khabib wydaje się aktualnie nie do zatrzymania. Weźmy sobie czołówkę wagi lekkiej U F C. Poiriera pokonał, McGregora pokonał, Ferguson prędzej w morzu wyschnie woda niż ten pojedynek dojdzie do skutku. Hooker numer pięć w rankingu, ale przegrał z Poirierem. Jeżeli Khabib pokona w sobotę Gaethje'ego, to nie ma już czego szukać w tej wadze. Zostanie legendarnym dominatorem najlepiej obstawionej kategorii wagowej w U F C. No dobra, jest jeszcze Poirier, który chciałby rewanżu, ale po co? Po trzech rundach dostawania lekcji M M A stwierdził sobie nagle w szatni: dobra, teraz już wiemy go pokonać. dwanaście minut traciłem zdrowie tylko po to, żeby go przeczytać. Teraz już go pokonam.
Wyrównany pojedynek, trzeba rewanżu. Jak nic. Tak jak mówiłem, Gaethje stoi mu na drodze stania się najlepszym lekkim w historii U F C. Tylko że to będzie prawdopodobnie najtrudniejszy dotychczas jego przeciwnik. Kiedy Justin przychodzi do U F C jako mistrz World Series of Fighting, wiązały się z nim duże emocje. Wówczas miał rekord bodajże siedemnaście zero, większość wygranych przez K O, więc nie mogli mu dać na debiut byle kogo. Padł na Michaela Johnsona, na ten moment numerem pięć wagi lekkiej. I go znokautował. Wtedy potwierdziła się tylko teoria, że Gaethje zadaje trzy ciosy samemu przyjmując pięć. Niestety następnie były dwie porażki i większość osób już go w tamtym momencie skreślała. Ale coś mu się potem przestawiło i bęk, trzy wygrane z rzędu. Vick, Barboza, Cerrone. Pamiętam, że po jednej z tych wygranych w jakimś wywiadzie powiedział: chyba muszę zacząć używać zapasów. Zapaśnik. Po dwudziestu zawodowych walkach w M M A stwierdza, że musi używać swojego stylu bazowego. Nie używa, bo były trzy nokauty w pierwszej rundzie. No i przyszedł czas na pojedynek z Tonym. Wszedł na zastępstwo pojedynek z Khabibem, jak zawsze nie chciał dojść do skutku. I go zmiótł. I nie, że poszedł z nim na wymianę, tylko widzieliśmy kompletnie innego Justina. Dalej wywierającego presję, ale tak fantastycznie boksującego, że można było tylko klaskać. No, tak wyglądał Tony po pojedynku. Najciekawszą rzeczą w Khabibie jest to, że każdy, ale to dosłownie każdy wie, jak on zawalczy. I co z tego? I tak mu się udaje. Zawodnicy przygotowują się pod konkretny scenariusz. Ściągają specjalistycznych sparring partnerów i co? I tak przez większość walki będą zamęczani w parterze. Tylko że Gaethje też ma te zapasy na wysokim poziomie. Nie mówię bynajmniej, że nie da się obalić, ale pojedynek w tej płaszczyźnie będzie o wiele bardziej wyrównany niż w poprzednich walkach Khabiba. No i też wydaje mi się, że Khabib nie powinien go zamęczyć. Gaethje słynie z niesamowitej wytrzymałości fizycznej, co może mu pozwolić wytrzymać nacisk od Nurmy, który non-stop leży na przeciwniku. Gaethje ma bezsprzecznie lepszą stójkę. No i ciężkie ręce, co potwierdzają jego dotychczasowi rywale. Jednak Khabib też aż tak nie odstaje w tej płaszczyźnie. Ogromnym plusem dla Justina jest to, że w każdym momencie może on zakończyć walkę. Jeden cios. Dodatkowo low kicki, które mogą osłabić mobilność Khabiba. Kolejną ciekawą rzeczą w tym pojedynku będzie to, że obaj zawodnicy ciągle stosują presję. Jeden będzie dążył do parteru, drugi będzie chciał urwać głowę, także na nudę nie będzie co narzekać. Nie pamiętam, kiedy ostatnio był tak dobrze stylistycznie dobrany pojedynek w U F C. No dobra, Adesanya kontra Costa miał być takim, a wyszło jak wyszło. Kompletna dominacja ze strony mistrza. I nie twierdzę, że tym razem będzie inaczej. Cały ten pojedynek można podsumować. Khabib ma umiejętności, żeby pokonać Gaethje'ego, Gaethje ma umiejętności, żeby pokonać Khabiba. Jedno jest pewne, w tym momencie to pojedynek dwóch najlepszych lekkich w branży. A tak po cichu to postawię na Justina, bo dobry kurs ostatnio sporo niespodzianek. Do zobaczenia.